Ewangelia w Centrum zaprasza na podcast. 7 marca. To w naszym sercu leży sedno problemu. Ludzie, miejsca i sytuacje nie prowadzą do grzechu, lecz ujawnia się przez nie grzech mojego serca. Gdy zapytasz małego chłopca, dlaczego uderzył siostrę, to nie odpowie, że to pewnie przez grzech, który mieszka w jego sercu. Powie raczej, że to ona mu dokuczała. Jeśli zapytasz nastolatka, dlaczego tak późno wrócił do domu, nie weźmie raczej odpowiedzialności za swoje postępowanie. Opowie ci długą historię o tym, jak to na drodze, którą jechał, zdarzył się wypadek, o spóźnionym autobusie albo że droga, którą normalnie jeździ, została całkowicie zalana przez ulewę. Jeśli zapytasz ojca, dlaczego jest ciągle taki zdenerwowany, nie odpowie, że to przez egocentryzm i niecierpliwość, które mieszkają w jego sercu. Odpowie, że to przez dzieci, które doprowadzają go do szału. Jeśli zapytasz samotną osobę, dlaczego jest taka niezadowolona i humorzasta, nie przyzna, że to z powodu zazdrości, którą ma w sobie. Powie, że życie jest zbyt trudne. Jeśli spytasz starszego człowieka, dlaczego jest taki nieprzyjemny, nie wskaże na zgorzknienie, które zapanowało w jego sercu. Będzie raczej wspominał wszystkie sytuacje, w których nie otrzymał tego, na co zasłużył. Czasami wydaje mi się, że to jedyna biblijna prawda, w którą nikt nie wierzy. Gdy coś źle robimy, wszyscy wskazujemy na zewnętrzne przyczyny. Korki doprowadzają mnie do szału. Ona mnie tak denerwuje. Szef wydobywa ze mnie wszystko, co najgorsze. To bardzo wygodna herezja na poziomie codziennego życia. Sprawia, że dobrze się czujemy, myśląc, że nasze największe życiowe problemy wynikają z tego, co dzieje się poza nami, a nie w nas. Problem polega jednak na tym, że nie jest to prawda. Jezus zniszczył samozbawczą perspektywę na ludzkie postępowanie w swoim kazaniu na górze. Słyszeliście, iż powiedziano przodkom, nie będziesz zabijał. A ja wam powiadam, że każdy, kto się gniewa na brata swego, pójdzie pod sąd. Słyszeliście, iż powiedziano, nie będziesz cudzołożył. A ja wam powiadam, że każdy, kto patrzy na niewiastę i pożąda jej, już popełnił z nią cudzołóstwo w sercu swoim. Grzech to zawsze kwestia serca, zanim stanie się kwestią postępowania. Oznacza to, że nasze największe problemy są w nas, a nie na zewnątrz. To zło we mnie łączy mnie ze złem, które jest na zewnątrz. Muszę więc przyznać, że sam jestem swoim największym problemem.
Jeśli to wyznam, mówię jednocześnie, że nie tyle potrzebuję ocalenia od ludzi, miejsc i sytuacji, lecz łaski, która jako jedyna może uratować mnie przed samym sobą. Mogę uciec od ludzi czy sytuacji, ale nie przed swoim sercem. Boża łaska to łaska dla naszego serca i to jest bardzo dobra wiadomość. Dalsze rozważania i zachęta. List Jakuba 4, 1, 10.